Dzień dobry, kochani, witam Was wszystkich bardzo, bardzo pięknie w przecudowny, słoneczny wtorek. Na czym? No na karcie dnia, kochani. Słuchajcie, lecimy, bo mi kawa stygnie, a bardzo bym chciała sobie ją chociaż raz w życiu wypić ciepłą, przynajmniej o tej godzinie, tak? Więc słuchajcie, lecimy i zaczynamy tradycyjnie od baranków. Baranki, baranki, witam Was bardzo serdecznie i zobaczmy. Co też u Was? Tutaj ciocia Madzia wam wylosowała asa kielichowego. Słuchajcie, jest dobrze. As kielichowy zawsze daje, słuchajcie, nowy początek czemuś bardzo emocjonalnemu, czemuś bardzo, co raduje nasze serce, moi drodzy. Więc tutaj mamy nowy początek, słuchajcie, miłości przede wszystkim, tak, bo to kielichy, ale ogólnie nawet wszelkie nowe początki, tak? Tutaj naprawdę coś może się nowego zacząć, ale słuchajcie, nie tyle, że się zacznie. To jest szansa na to, że to się może zacząć, tak? A więc tutaj jakby w tej fazie musicie jakby tutaj zrozumieć mnie, że to nie o to chodzi, że będzie na 100%, tylko jest to szansa pojawiająca się na horyzoncie, którą wy możecie wykorzystać, bądź też nie. Pamiętajmy o tym, tak? A więc coś się tutaj emocjonalnego dla was bardzo mocno rysuje. Byki. Dobra, zobaczmy. Byk, kochani, dzisiaj w karcie, Boże, czy ja dobrze widzę, cesarz? Cesarz. Kochani, dzisiaj byki rządzą. Nie ma to tamto, po prostu byk dzisiaj będzie zarządzał, słuchajcie, wszystkim i wszystkim i każdym dookoła. No cesarz jak to cesarz, tak? Podejmuje jakieś globalne, kochani, decyzje, dzisiaj jakieś wytyczne będzie być może robił, być może będzie musiał dzisiaj parę spraw przemyśleć, parę spraw, słuchajcie, przedyskutować sam ze sobą nawet i, kochani, wam je przedstawić. Także wy dzisiaj, drogie byki, być może zdajecie sobie pomału troszeczkę sprawę z tego, że wiele spraw naprawdę od was zależy i tutaj naprawdę będziecie bardzo mocno przyglądać się czemuś i też decydować o czymś, tak? Czyli jakieś takie globalne decyzje. Poczekajcie, założę sobie tylko okulary. O, zdecydowanie lepiej teraz to wszystko widać. <laughs> Jeszcze tym bardziej z rana, kochani, gdzie ja tutaj, wiecie, bladym świtem przed 8 po prostu wstaję, żeby tutaj do was wpaść. Więc moi drodzy, jakieś takie naprawdę, słuchajcie, rzeczy, takie przemyślenia, czy też w ogóle jakieś, powiedzmy, rzeczy, które będziecie dzisiaj mówić, przedstawiać, będą bardzo mocno przemyślane i wy będziecie wiedzieć, że wiele od was zależy, tak, że to naprawdę musi rzutować nie tylko na was, ale też na ogół. Co niektórzy, moi drodzy, mogą dzisiaj spotkać się z osobą, albo też jakaś osoba odegra rolę, która jest naprawdę mocno znacząca, tak? Czyli tak w pewien sposób jest to ktoś naprawdę dla was istotny, ważny, typu, nie wiem, mąż, ojciec, być może jakaś konkretna osoba, z którą dzisiaj będziecie mieli, kochani, do czynienia. Bliźniaki. Mam nadzieję, że nie słyszycie mojego sąsiada, który właśnie, słuchajcie, o godzinie 8:00 postanowił sobie robić opryski w swoich kwiatkach i odpalił taką machinę niesamowitą, <laughs> która wydaje taki subtelny dźwięk. Bliźniaki.
Bliźniaki, moi drodzy, dzisiaj karta koła fortuny, też bardzo dobrze, bo zawsze jak koło fortuny, no to, moi drodzy, jest jakiś łut szczęścia, czyli że po prostu coś powiedzie się po waszej myśli. Ale, moi drodzy, to jest również karta zmian, tak? Transformacji pewnych, ale przede wszystkim zmian. Więc dzisiaj spodziewajmy się jakiejś zmiany, ale raczej na plus, moi drodzy. Ja to czuję tak jakoś gdzieś podskórnie, że to nie będzie nic negatywnego, tylko taka zmiana, która spowoduje, że powiecie, wow, no coś się nagle zmieniło, jest dobrze, idzie to wszystko w dobrym kierunku. Raczek. A raczek co dzisiaj? A raczek dzisiaj, kochani, się odradza. No i bardzo dobrze, kochani, karta sądu zawsze pokazuje odrodzenie, czyli takie zmartwychwstanie, tak? Jeżeli coś na przykład było martwego, takiego pustego, takiego ni w prawo, ni w lewo, to dzisiaj, słuchajcie, przyjdzie taki dzień, w którym będzie można wstać w końcu na nogi. Trzeba będzie rozliczyć się być może z jakichś starych grzechów, być może przedyskutować pewne sprawy i krótko mówiąc zrzucić z siebie jakiś ciężar i móc powiedzieć, dobra, chcę być wolny, chcę iść do przodu. Co niektórzy sprawy urzędowe dzisiaj, kochani, i dzisiaj musicie się z tym jakby pozmagać, że takie właśnie sprawy papierkowe, biurowe, urzędowe będziecie załatwiali, co niektórzy nawet w sądach. Lew. Lew, karta rodziny, kochani, karta bezpieczeństwa, stabilizacji finansowej również, kochani, karta zysku, karta przyjścia jakiejś kasy, kochani, więc tutaj jakby to też miejmy na uwadze, że być może właśnie dzisiaj przyjdzie do Was jakaś, powiedzmy, lepsza kaska i słuchajcie, powiecie, no w końcu jest git, dostałem, nie wiem, wypłatę za jakiś tam, powiedzmy, wykonaną robotę, albo też tudzież wszystko idzie po mojej myśli, wszystko jest stabilne, bezpieczne pod kątem finansowym. Względnie, tak jak powiedziałam, karta rodziny i w dużej mierze tutaj jakby skupienie się dzisiaj na tym, ale takie, wiecie co, jak mówimy o rodzinie, to takie poczucie, że to nie jest jakieś tam, wow, ale super, ale fajnie, tylko takie poczucie takiej ostoi, opoki, bezpieczeństwa, ugruntowania, tego, że wszystko jest na swoim miejscu. Więc lwy, tego typu doznania, kochani, w waszym kierunku dzisiaj. Panny. Uuu, panienka dzisiaj z jakiegoś powodu będzie smutna. Co to się zadziewa? Ewa, co tam u ciebie? Nie wiem, czy to będziesz słyszeć, czy nie, ale jak coś się dzieje, to dzwoń. Dziewięć mieczy, karta, słuchajcie, smutku, karta przejmowania się czymś, karta jakichś myśli, które was bardzo mocno dręczą i powodują, że możecie się czegoś bać, możecie się czegoś lękać, możecie z jakiegoś powodu nie przestawać o tym myśleć i doprowadzać się nawet tym do jakiegoś przygnębienia, kochani, płaczu, tego typu historii. No coś ewidentnie dzisiaj pannę będzie męczyło i coś ewidentnie, ale tylko dzisiaj może pannę tutaj przygnębiać, moi drodzy, więc nie wiem, co tu się zadziewa, no ale macie taki troszeczkę depresyjny dzień. Zobaczmy, co u wagi.
Kochani, waga dzisiaj od czegoś odchodzi. Kurczę, od czego? Przynajmniej od tego, co ma. Dlatego, że 8 kielichów jest to taka karta, gdzie my po prostu zwyczajnie widzimy, że parę spraw się tutaj porozpieprzało. Krótko mówiąc, w tym, co teraz aktualnie jesteście, tak? Bo tutaj mamy ten stan jakby obecny, bo wy odchodzicie od tego, co macie. Widzimy, że tutaj parę spraw jest po prostu rozpieprzonych, co niektóre jeszcze jako tako stoją, ale waga widzi, że to nie ma sensu. Że w pewien sposób tu tych pewnych spraw, które się już poroztłukiwały, nie da się, że tak powiem, sklecić na nowo, tak? No i waga, krótko mówiąc, odwraca się od tego wszystkiego i ma ochotę po prostu sobie odejść, ma ochotę coś zostawić, ma ochotę pójść po więcej. Waga ma ochotę na 9. i na 10. kielich, bo ona wie, że to, co jest teraz, nie do końca daje mu szczęście życiowe. I on po prostu, ta waga oczywiście, tutaj w tej sytuacji po prostu odwraca się od tego wszystkiego i chce odejść. Czyli jakieś odejścia się szykują, kochani, tutaj uwag na dziś. Niekoniecznie to, że wy spakujecie walizkę i pójdziecie w cholerę, tak? Nie o tym mówię. Bardziej to jest taka sytuacja przemyślenia pewnych spraw i powiem wam szczerze, być może tylko się skończy to na przemyśleniach. Chcę odejść, chcę pójść po więcej. Nie wystarcza mi to, co jest, tak? Także tutaj miejmy to na uwadze. No to skorpiony. Skorpion ma dzisiaj, słuchajcie, jakieś złamane serducho. Coś może go zaboleć fizycznie. Może z jakiegoś powodu poczuć się smutny, może z jakiegoś powodu poczuć jakiś cios, gdzieś jakiś smutek na serduchu się tutaj u skorpiona rysuje, kochani. Może wam, nie wiem, ktoś powiedzieć jakąś głupi, głupi tekst i wam się zrobi po prostu zwyczajnie przykro, tak? Bo tutaj też chcę to podkreślić, tak, że to nie o to chodzi, że tam nie wiadomo co, ale przyjdzie jakiś tam Zenek czy jakaś Kaśka, tam walnie jakimś głupim tekstem, a wy się tym będziecie po prostu przejmować. Zaboli was to gdzieś przy sercu. Ja nie mówię, że na cały dzień, ale może być taka chwilowa sytuacja, gdzie poczujecie tę przykrość, czy też ten smutek emocjonalny. Strzelec. Ups. Wieża. Coś się walnie, coś się sypnie, kochani. Coś dzisiaj poleci w jasną cholerę. Nie wiem co, kochani, ale wieża zawsze jest z takim zdarzeniem nagłym, niespodziewanym, ale słuchajcie, od razu nadmienię. Wieża to nie jest zła karta. Wieża jest to karta, ja wiem, że wiele osób, które powiedzmy nie zajmują się tarotem, ale załóżmy, no nie wiem, dajmy na to coś, no dobra, oglądacie tutaj te wszystkie karty i tak dalej, i tak dalej, uważają wieżę za jedną z najbardziej złych kart w tarocie. Słuchajcie, nic bardziej mylnego. Wieża sama w sobie, kochani, jest bardzo dobrą kartą. Dlaczego? Dlatego, że ona przynosi oczyszczenie. Wy z reguły <clears throat> wiecie, że jest coś nie halo. Wy z reguły wiecie, że coś trzęsie się w fasadach. Wy z reguły wiecie, że coś jest kruche i być może łudzicie się, że będzie stało wiecznie.
Więc to, że ona leci z jakichś pewnych powodów, że nagle w końcu się sypie, nagle, bo wieża leci nagle, to jest tak jak strzelenie piorunem, pach, kurczę, bęc. To wy mówicie, Jezus, to już dzisiaj pieprznęło się? Ale wy to gdzieś podskórnie czuliście albo czujecie, że coś jest, jakaś sprawa w waszym życiu, która nie domaga i ona prędzej czy później się rozsypie. No to może być tak, że dzisiaj właśnie się stanie to prędzej i ona dzisiaj, kochani, się uaktywni. Coś tutaj może faktycznie fizycznie się posypać, rozsypać i nie będzie za wesoło. Ale moi drodzy, tak jak powiedziałam, jeżeli coś jest popękane, jeśli coś nie funkcjonuje i wy wiecie o tym, że tak dalej być nie może, bo nic dobrego to dla nikogo nie przyniesie, to pozwólmy tej wieży spaść i pobudujmy sobie nasze własne życie na zupełnie nowych i fajniejszych fundamentach. Wtedy one będą bardziej takie, wiecie, konkret i się nie posypią wcale. Bynajmniej wieża przynosi, pamiętajmy zawsze o tym, oczyszczenie, kochani, więc no dzisiaj strzelce spodziewają się jakiegoś boomu, tak, czyli jakiejś takiej sytuacji nagłej, która może się wam posypać, nie udać, może coś po prostu ulec jakiemuś zniszczeniu. Chociażby to, że wam kubek z kawą się przewróci. Oby nie, przynajmniej nie z rana, bo potem będziecie mieć kiepskie nastroje. <laughs> Dobra, koziorożce. Koziorożec za to, kochani, bardzo szczęśliwy, w pełni szczęśliwy, już bardziej szczęśliwy by nie mógł być. To znaczy pewnie byście mogli, no ale przynajmniej według tarota już byście nie mogli, bo nie ma 11 kielicha. Moi drodzy, więc pełnia szczęścia, przede wszystkim również czasu spędzonego z tymi najbliższymi osobami, typu rodzina w pierwszej fazie, potem oczywiście lecą przyjaciele, słuchajcie, koledzy, koleżanki, dziewczyny, chłopaki i tak dalej, i tak dalej, ale krótko mówiąc, czas również spędzony przy takich naprawdę wam najbliższych osobach, gdzie wy czujecie pełni radość, że pomiędzy wami jest bardzo dobrze, jest fajna komunikacja, fajnie spędzacie czas i idzie wszystko tak, jak powinno iść. Oczywiście również to, że pomyślnie dla Was mogą się dzisiaj potoczyć pewne sprawy, które ewentualnie w dniu dzisiejszym spodziewacie się, żeby się jakoś potoczyły. No to się potoczą, ale na plus. Wodnik. <clears throat> Wodnik, kochani, dzisiaj bardzo mocno działający, obierający sobie jakiś cel do zrobienia, być może jakieś cele wodnik po prostu zwyczajnie ma i będzie je sukcesywnie realizował. Karta <clears throat> rycerza buławowego jest to karta dążenia do jakiegoś celu z zapałem, z takim, wiecie, z taką ochotą, Jezu, ale super, idę tego, tego i taki jest podjarany ten wodnik i krótko mówiąc idzie. Kochani, wodniki, którzy posiadają <clears throat> tak zwanych kochanków, moi drodzy, to również ten kochanek może się dzisiaj pojawić na horyzoncie, uaktywnić się <clears throat> i po prostu, krótko mówiąc, będzie gitara, tak? Krótko mówiąc. Więc moi drodzy, dzień bardzo energetyczny, bardzo ognisty, bardzo namiętny, bardzo impulsywny, na plus oczywiście, nie to, że awanturniczy <clears throat> i taki bardzo, powiedziałabym, wypełniający rzeczy, które macie dzisiaj wypełnić, moi drodzy. No i ryba.
A ryba dzisiaj karta zwycięstwa. Słuchajcie, czego się nie tkniecie, drogie ryby, powiedzie się tak, jak tego sobie życzycie i chcecie. Po prostu odnosicie dzisiaj sukces. Wszystko pójdzie po waszej myśli. Sukces, spełnienie, zadowolenie, <clears throat> triumf. Być może co niektóre oczy będą zwrócone typowo na was i wy powiecie, o, wzbudzam podziw, tak? Czyli być może jakieś osoby będą wręcz komplementy wam nawet rzucać na zasadzie, kurczę, stary czy stara, ale ty jesteś zajebisty, to zrobiłeś dobrze, tamto zrobiłeś dobrze, wiecie. Tego typu rzeczy. Poczujecie ten komfort zwycięzcy, tak? Czyli krótko mówiąc, lub tego, że wszystko powiedzie się tak, jakbyście sobie chcieli, żeby to się potoczyło. Dobra. Kochani moi, ja kończę. Zrobimy sobie jakiś fajny temacik dnia. Ja tam za chwilę pogrzebię w tych waszych komentarzach, cofnę się pod jakiś film, zobaczę, jakie były propozycje, może coś fajnego <clears throat> tutaj wyciągnę z tego i coś fajnego porobimy. A wam życzę, kochani, wszystkim, bez względu na karty, przecudownego dnia. Buziaki.